Jesteśmy w Czechach. Metro. Przyjechaliśmy metrem z Cerny Most, linią C i zmierzamy do centrum Pragi i most Karola. Jesteśmy Praga. Wyszliśmy z metro. Witają nas remonty i piękna architektura.
Praga pochodzi od słowa prach, próg nad jarem rzecznym, brodem przeprawy przez Wełtawę. Pierwszymi osadnikami byli Słowianie w V wieku przed naszą erą. Na początku były tu dwie warowne osady, Zamek Praski i Wyszehrad. W 1918 roku była stolicą Czechosłowacji, a w 1993 roku stała się stolicą Czech. Jesteśmy szczęśliwi, że stanęła na trasie naszej podróży po Europie. Praga, stolica Czech, to miasto z bogatą historią, sięgającą ponad 1000 lat. Znana jest z przepięknej architektury. Praska Starówka jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Praga to także miasto pełne kultury i magii, które zachwyca o każdej porze roku. Idealne miejsce na spacer i delektowanie się kuchnią. Tuż przed Muzeum Narodowym na Starówce stoi pomnik świętego Wacława, księcia i męczennika.
Jesteśmy przy moście Karola.
Przed wejściem na most koło baszty stoi pomnik Karola IV, króla Czech i cesarza rzymskiego. Most Karola jest ozdobiony 30 barokowymi figurami i grupami rzeźb, które przedstawiają świętych i ważne postacie. Najbardziej znane to święty Jan Nepomucen, patron Czech, święty Krzysztof, opiekun podróżników z dzieciątkiem Jezus na ramieniu, święta Ludmiła i święty Wacław, patron Czech. Każda figura na moście ma swoją historię i znaczenie, tworząc razem wyjątkowy zbiór sztuki sakralnej.
Jesteśmy na Hradczanach w Pradze. O, stromo było pod górkę bardzo wysoko, ale daliśmy radę. To jest Piotruś. I tam jest widok na całą Pragę.
Stamtąd przyszliśmy. Tu wszędzie jest pięknie. Na każdym zaułku dzieła sztuki. Kościół Świętego Mikołaja. Z tyłu widać dwie wieże. Jesteśmy na dziedzińcu.
Na Hradczanach można podziwiać panoramę całego miasta. Z jednej strony rozpościera się malowniczy widok na czerwone dachy Starego Miasta, a z drugiej na wijącą się Wełtawę. W oddali widać także charakterystyczne wieże praskich kościołów i kamienice. To miejsce jest idealne na romantyczny spacer i pamiątkowe zdjęcia.
Jesteśmy pod granicą w Czechach, pod granicą z Austrią. Hrad Rozmberg. I tutaj mamy nocne zwiedzanie zamku.
Rozmberg nad Wełtawą to malownicza miejscowość w południowych Czechach, słynąca z XIII-wiecznego zamku Rozmberg i urokliwej starówki. Idealne miejsce na spacer, odkrywanie historii i na wypoczynek. Serdecznie zapraszamy do oglądania kolejnych relacji z naszych wojaży po Europie.